Cześć, nazywam się Nick Keomahavong, jestem buddyjskim mnichem i dziś chciałbym podzielić się z Wami wiedzą na temat snu, którą zdobyłem podczas życia w klasztorze. Przez wiele lat sam borykałem się z problemami ze snem, ale dzięki praktykom, których nauczyłem się jako mnich, udało mi się je pokonać. W tym wideo opowiem Wam, jak nauczyć się spać prawidłowo i jakie techniki mogą pomóc Wam w poprawie jakości snu. Jeśli ten temat jest dla Was interesujący i chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak poprawić jakość swojego snu, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTube. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi filmami, które mogą pomóc Wam w codziennym życiu. Nie zapomnijcie również polubić tego wideo oraz zostawić krótki komentarz. Wasza opinia jest dla mnie bardzo ważna. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą mieć trudności ze snem i którym chcielibyście pomóc w poprawie jakości ich życia. Razem możemy uczynić nasze życie lepszym. Jak śpicie? Gdzie śpicie? Te rzeczy wyniosłem z życia monastycznego i chciałbym znaleźć czas, aby się nimi podzielić. Być może pomoże to komuś, kto ma trudności ze snem. W ostatnim czasie sen stał się dla mnie poważnym problemem. Przez wiele lat nie miałem dobrego snu, co stało się problemem, i przez pięć lat musiałem przyjmować środki nasenne. Jednak kiedy wstąpiłem do zakonu, wszystko zniknęło natychmiast. Gdy nauczyli mnie, jak prawidłowo spać, mój problem ze snem po prostu się rozwiązał. Dlatego dziś chcę opowiedzieć, jak uczono nas, mnichów, prawidłowo spać. Być może będziecie mogli zastosować te metody w swoim życiu, aby poprawić jakość snu. Życie monastyczne działa bardzo skutecznie, ponieważ uczy, aby robić rzeczy zgodnie z ich pierwotnym przeznaczeniem. Na przykład sypialnia służy do spania. Kiedy po raz pierwszy przybyliśmy do zakonu, dostaliśmy namioty. W tych namiotach nie było nic zbędnego. Mieliśmy tylko niebieski, bardzo cienki i niewygodny mat do jogi. Zamiast poduszki używaliśmy odzieży, w tym naszego habitu, sankiti, który nosimy na wierzchu głównego habitu. Następnie owijamy go żółtym paskiem na piersi. Zawijamy go bardzo starannie i używamy jako poduszki. To ciekawe, ponieważ kiedy śpisz na nim, materiał się wygładza, więc jest to coś w rodzaju naszego żelazka. W ten sposób pełni on dwie funkcje. Po pierwsze, nasze habity są dobrze wygładzone, a po drugie, służy jako poduszka.
Mnisi mają dwa komplety habitów, a drugi wykorzystujemy jako koc. W ten sposób mamy habit i poduszkę, a drugi habit służy nam jako koc, którym się przykrywamy. Nasze łóżko składa się z tych rzeczy. Dla nas było to ważne, ponieważ w domu nasze sypialnie są zagracone. Ludzie używają sypialni jako salonu. Niektórzy z nas jedzą tam posiłki. Nie wiem, kto z was czuje się winny, kiedy pracuje przy komputerze, wykonuje pracę biurową w sypialni, a także je, rozmawia przez telefon i ogląda telewizję. W ten sposób pokój przeznaczony do spania zaczyna służyć różnym celom. Używamy go jako biura, salonu i jadalni, mieszając wszystko razem. Dlatego, kiedy nadchodzi czas snu, to wpływa na nasze zmysły. Praca w sypialni uczy nas, że powinniśmy być aktywni i myśleć. Gdy mamy taką przestrzeń, nasz umysł przyzwyczaja się do tego, że kiedy wchodzimy do sypialni, w naszym przypadku namiotu, to jest czas na sen i nic więcej. To uczy nasz umysł, rozwija nawyk wyciszenia. Inna rada, której się nauczyliśmy, to to, że łóżko mnicha jest niewygodne. Jedna z naszych zasad mówi, że nie śpimy na wysokich, luksusowych łóżkach. Kiedy to usłyszałem po raz pierwszy, pomyślałem, nie rozumiem, jaki to ma związek z czymkolwiek. Ale w zakonie wiele rzeczy na początku nie ma sensu, a teraz mają duży sens. Jednym z nawyków, z którymi często walczymy, jest lenistwo. W domu, w Malibu, miałem wygodne łóżko, luksusowe łóżko, puchową kołdrę i poduszkę, a kiedy jest tak wygodnie, nie chce się wstawać z łóżka. Ale w zakonie było odwrotnie. Kiedy masz cienki matę do jogi, który nie jest tak wygodny, kiedy nie masz miękkiej poduszki i kołdry, to kiedy nadchodzi czas wstawania, po prostu wstajesz. Nie siedzisz w łóżku, nie leżysz bezczynnie i nie marnujesz reszty dnia. Kiedy śpisz na czymś bardzo prostym, to pomaga walczyć z chęcią bycia leniwym. Dlatego, jak już mówiłem, cienkie, niskie łóżko na ziemi sprawia, że łatwiej wstać, zebrać rzeczy i być gotowym do rozpoczęcia dnia. Spróbujcie tego. Ostatnia rada, którą chcę wam zaproponować i czuję, że jest najważniejsza i nigdy jej nie rozumiałem. Kiedy po raz pierwszy przybyłem do zakonu, jednym z czynników, dlaczego miałem problemy ze snem, było to, że nie wiem, jak do tego doszedłem, przed snem poświęcałem chwilę na refleksję, ale robiłem to źle. Rozmyślałem o moich problemach.
Myślałem o problemach, które miałem w ciągu dnia. Myślałem o pracy, którą musiałem wykonać następnego dnia. Myślałem o pewnych konfliktach, o niektórych rozbieżnościach. I dla mnie to był moment, kiedy kładłem się do łóżka i po prostu godzinę, czasem dwie godziny rozmyślałem, co mogłem zrobić inaczej, jak mogłem to zmienić. Pamiętam, jak przybyłem do zakonu i zapytałem mojego nauczyciela mnicha, wydaje mi się, że źle zasypiam. Czy macie jakieś rady, jak to zrobić? I to było tak urocze, bo nauczyciel mnich tylko trochę się zaśmiał. Nie żeby się ze mnie śmiał, ale powiedział: o, wow, to nie jest właściwy czas na refleksję. Miałem wrażenie, że każdego dnia powinienem rozmyślać o tych rzeczach, a potem myśleć, jak będę je robić inaczej następnego dnia, aby zmienić nawyk. Ale mój nauczyciel mnich powiedział: nie. Wiesz, że ostatnia rzecz, o której myślisz przed snem, automatycznie staje się pierwszą rzeczą, o której myślisz, kiedy budzisz się następnego dnia? I to dzieje się z wieloma ludźmi na całym świecie, a może i z wami, kiedy siedzicie lub leżycie w łóżku. Wieczorem rozmyślacie o swoich problemach, aż w końcu zasypiacie. Następnego ranka budzicie się, a pierwszą rzeczą, o której myślicie, jest ten sam problem, więc właściwie prawie nie spaliście, nawet się nie wyspaliście. Wasz proces myślowy trwał. Brzmi to trochę dziwnie, ale dzielę się tym, bo to zmieniło cały mój tryb snu. Jedną z rzeczy, której nas uczą, jest zasypianie w morzu dobrych rzeczy. Oznacza to, że zamiast rozmyślać o swoich problemach, myślcie o dobrych rzeczach, które zrobiliście tego dnia, o tym, co sprawiło wam dumę. Szczególnie w zakonie zawsze dążymy do samodoskonalenia. Śpiewamy poranne pieśni, śpiewamy wieczorne pieśni, chodzimy na poranne podarunki, co daje ludziom okazję do ofiarowania czegoś. Dajemy błogosławieństwa, sprzątamy świątynię, wykonujemy prace domowe, pomagamy społeczności, pomagamy sąsiadom, uczymy się pieśni, a wszystkie dobre uczynki, które zrobiliście tego dnia, datki, wolontariat, to jest to, co powinniście pamiętać. To jest to, o czym powinniście myśleć, kontemplować. Takie rzeczy uczą nas myśleć o nich i pozwalają dobrej energii wzrastać.